Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w piętnastym roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonityny, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza, skierowane zostało słowo Boga do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane, drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pańskie. Słowo Boga zostało skierowane do Jana na pustyni. Pojawia się nam obraz pustyni. Ten obraz pojawia się bardzo często w liturgii, pojawia się też w okresie Wielkiego Postu. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu czytamy Ewangelię, gdy Jezus był kuszony na pustyni. Ale ten wymiar pustyni w Wielkim Poście ma trochę inny charakter. Jest to bardziej pustynia zmagania się ze swoją słabością, z grzechem. Taka pustynia ku, ku nawróceniu z bardzo konkretnych grzechów. A ta pustynia, o której jest mowa w Adwencie, jest, jakby można powiedzieć, zmaganiem o wiele bardziej pierwotnym. Pierwotnym od tego zmagania się moralnego. Można powiedzieć, że Adwent to jest czas ćwiczenia się w nadziei.
Jak Młynarski w swojej piosence jeszcze Zielone Gramy mówi, że trzeba co jakiś czas mieć dyktando u nadziei. I myślę, że Adwent właśnie taki ma wymiar. To jest dyktando u nadziei. Ten wstęp Łukasza w piętnastym roku rządów Tyberiusza. Piłat był namiestnikiem, Herod tetrarchą, Filip tetrarchą innych terenów, Lizaniasz, za najwyższych kapłanów Anna, Annasza i Kajfasza. Można powiedzieć, że to taka rzeczywistość w skrócie opisana jako rzeczywistość nieprzychylna dla Żydów. Można powiedzieć, po raz kolejny są na pustyni. Co chwilę są na pustyni. Są na pustyni, gdy muszą iść w kierunku obietnicy, gdy przez czterdzieści lat Pan Bóg ćwiczy ich nadzieję. Potem ta nadzieja jest próbowana w czasie przesiedlenia babilońskiego, w czasie napadów Persów, w czasie walk za, za Machabejczyków. Teraz Żydzi przeżywają święta Hanuki, które, które są, są świętem właśnie wyzwolenia w czasie wojen machabejskich. Ciągle ta, ta nadzieja była próbowana. I zobaczmy, że także Jezus, zanim rozpocznie swoją misję, jest próbowany na pustyni. I znowu y, widzimy na pustyni, jak Jezus jest próbowany w tych najważniejszych pokusach. Y, ale można powiedzieć, że tam wprost nie jest wypowiedziana pokusa, która jest zasadnicza. Pokusa rozpaczy. Pokusa y, rozpaczy, czyli y, uwierzenia, w cudzysłowie uwierzenia, że jestem już stracony. Że sytuacja, w której jestem, już nie ma wyjścia. Jezus jest kuszony przez szatana w tym, co jest najistotniejsze, czyli w dzieciństwie. Jeśli jesteś Synem Bożym. I myślę, że czas Adwentu to jest właśnie taki czas, kiedy, kiedy ćwiczymy się w nadziei po to, żeby nie ulec, nie ulec rozpaczy, nie ulec smutkowi z powodu tego, że coś w naszym życiu się nie udaje, że doświadczamy grzechów, że są jakieś nierozwiązane sprawy, z powodu których wyrastają pagórki, drogi stają się wyboiste, nie możemy się przedrzeć.
Może nie tyle przez pustynię, ale tak jak w innym fragmencie Ewangelii jest, że Jan Chrzciciel wołał na puszczy. Bardziej może niekiedy ta nasza pustynia przypomina taką puszczę, przez którą nie możemy się przedrzeć, z której nie możemy się wydostać. Jesteśmy zakleszczeni, jesteśmy w potrzasku, tak jak słyszeliśmy, słyszeliśmy tydzień temu w Ewangelii. I słyszymy właśnie na tej pustyni słowo Boga. Jan Chrzciciel jest głosem wołającego na pustyni. Czyli jest głosem dobiegającym z wnętrza, dobiegającym z wnętrza serca, że w moim kierunku jest skierowane dobre słowo Boga, że to słowo Boga przychodzi. I czas pustyni jest dwojaki. Jest ten czas pustyni, której nie wybieramy. Jan Chrzciciel jest na pustyni i on się nawet dobrze czuje na tej pustyni. Jest mu na tej pustyni, można powiedzieć, jak u mamy za piecem. Jan Chrzciciel lubi takie warunki. Nie przeszkadzają mu one. Ale wiemy, że potem znajdzie się w o wiele bardziej trudnej pustyni, której sobie nie wymyślił, nie wyreżyserował, która była niewyobrażalna dla niego, gdy znalazł się w więzieniu i kiedy czekał na śmierć. I kiedy czekał na śmierć. I nie bał się, myślę, nie bał się ograniczeń, bo, bo to był człowiek, który niewiele potrzebował w życiu. Ale dotyka go, jego serca dotyka, dotyka pokusa rozpaczy. Do, dotyka go pokusa zwątpienia, dotyka go pokusa utraty wiary. Pyta swoich uczniów, czy na, idźcie zapytać Jezusa, czy na pewno jest tym, który miał przyjść. Czyli jest dotykany, jest kuszony w tym, bez czego nie da się żyć, to znaczy w nadziei. Jego nadzieja jest poddana próbie. On jest w przedsionku rozpaczy, jest na progu rozpaczy. I myślę, że jakby w naszym życiu też jest dwojaka pokusa, jest ta jest pustynia, jest ta pustynia, którą możemy opisać swoimi słowami, tak jak ten wstęp do Ewangelii Łukasza, zarządów Piłata, Tyberiusza, Kajfasza, Annasza, czyli można powiedzieć niesprzyjające warunki. Moglibyśmy teraz sobie opisać tą swoją rzeczywistość, w której jesteśmy. Każdy z nas ma jakieś niesprzyjające warunki do czegoś. Niesprzyjające warunki, które nas otaczają, albo niesprzyjające warunki we mnie, bo są rzeczy takich, których nie mogę w sobie przekroczyć, z którymi sobie nie mogę poradzić, z którymi się zmagam od lat. I te zewnętrzne warunki, na które nie mamy wpływu. Możemy opisać sobie początek naszej Ewangelii.
Jakby początek Ewangelii zaczyna się często od tego naszego opisu egzystencjalnego, który nie zawsze jest optymistyczny. I to jest ta nasza pustynia. Nie musimy jej wymyślać. Życie nam je, życie nam je, tą pustynię daje każdego dnia, w różnych wymiarach. Ale potrzeba nam także takiej pustyni, która jest wyborem. Czyli tak jak Bóg mówił do Izraela, wyprowadzę Izrael na pustynię i będę mówił do jej serca. I tutaj trochę odwracając sytuację Jana Chrzciciela, że on wpierw wybiera tą pustynię, która jest ciszą, która jest wejściem w głąb siebie, ale właśnie dzięki tej pustyni, uczeniu, uczeniu się tej pustyni, którą wybieram, jako wyciszenie, jako ograniczenie różnych zagłuszaczy, czy pocieszycieli różnych, których przyjmujemy, pocieszycieli, ale którzy nie, nie, nie są takimi pocieszycielami jak ten, który nam jest dany, czyli Duch Święty. U proroka Izajasza czytamy takie słowa. Wreszcie zostanie wylany na nas duch z wysokości. Wtedy pustynia stanie się sadem. Potrzebujemy tego pocieszyciela, który jest większy od tych pocieszycieli, którzy, które zagłuszają tą naszą niewybieraną pustynię. To jest taki paradoks, że potrzebujemy pustyni, żeby przejść tą pustynię, której nie wybieramy, która jest jak potrzask, która, która jest niszcząca, która podkopuje naszą nadzieję, która jest osadzona w tej naszej codziennej rzeczywistości, która powoduje w nas smutek, zniechęcenie, zwątpienie, która powoduje, że, że zmagamy się o wiarę w Boga i o wiarę w Kościół, gdzie zmagamy się z naszymi trudnościami w relacjach, gdzie zmagamy się z naszymi zranieniami, z grzechami, z którymi chodzimy od lat. I żeby tą pustynię przejść, potrzeba wybierać tą pustynię, w której Bóg mówi do naszego serca. Dlatego Adwent jest takim czasem wyciszenia, to znaczy też może właśnie wyciszenia różnych pocieszycieli, których znamy, ale którzy nie mogą nas tak ostatecznie, tak do końca pocieszyć. I potrzebujemy zasłucha- wsłuchać się w siebie, bo się okazuje, że jesteśmy głosem wołającego. Święty Augustyn mówi dźwiękiem słowa. To znaczy, że w nas dźwięczy, dźwięczy słowo, dobre słowo, dobre słowo Boga. Ale żeby usłyszeć ten dźwięk, trzeba trochę odejść od tego hałasu, którym się otaczamy, w którym żyjemy.
I dlatego czas Adwentu to jest czas pielęgnowania nadziei. Może to jest taki czas, w którym szczególnie każdego dnia powinniśmy modlić się o cnotę nadziei. Myślę, że każdy z nas jej bardzo potrzebuje. Nadzieja to nie jest optymizm. Na optymizm nie mamy za bardzo wpływu. Możemy oczywiście jakoś, ale jakoś szukać oczywiście różnych myśli, które, które pozwalają nam pozytywnie myśleć. Ale nadzieja to jest coś głębszego. Ta nadzieja może być nawet, może wyrosnąć nawet wewnątrz depresji, na której nie mamy wpływu, której nie da się tak pocieszyć, odsunąć tak od razu. Nadzieja to jest coś głębszego i dlatego powinniśmy prosić codziennie Ducha Świętego. Duchu Święty, umocnij moją nadzieję. Wlej w moje serce nadzieję. Pozwólcie, że zakończę jeszcze młynarskim fragmentem. Jeszcze w zielone gramy, choć życie nam doskwiera, gramy w nim swoje role naturszczycy, bez suflera. W najróżniejszych sztukach gramy, lecz w tej, co się kończy źle, jeszcze nie. W różnych sztukach gramy, ale dzięki Panu Bogu i naszej wierze, z którą dzisiaj tutaj przyszliśmy, gramy w takiej sztuce, która nie kończy się źle. Dlatego ćwiczmy się w nadziei.